Hej, witajcie moi drodzy, przed nami dzisiaj największy unboxing na tym kanale. Do tej pory chyba nie było tak dużej kolekcjonerki. Ostatni raz myślałem, że The Last of Us będzie największą kolekcjonerką w mojej kolekcji, ale dzisiaj, dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, pomyliłem się. Z tego względu, że przyjechała do mnie niesamowicie duża, ale jakże i zajebista rzecz. Moi drodzy, przed Państwem edycja kolekcjonerska Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Ona jest gigantyczna, ja nie spodziewałem się, o mój Boże, i cholernie jest ciężka, że ona jest tak duża. O matko. I dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się właśnie odpakowaniem tej znakomitej, cudownej, dużej kolekcjonerki Cyberpunka. No dobra, trochę przestawiłem kamerę, bo kolekcjonerka jest na tyle duża, że mi się kompletnie nie mieściła w tamtym ustawieniu, e, więc zrobiłem troszeczkę mały remont jakby mojego stanowiska. <laughs> E, więc dobra, zacznijmy sobie od przedstawienia oczywiście. Boże, jakie to ciężkie. Um, obwolutki, które zawsze jest w naszych edycjach kolekcjonerskich. E, no to wiadomo, tu mamy naszą postać V, V, czy jak tokolwiek się wymawia jego imię. Piękny napis Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, edycja kolekcjonerska, P S cztery, super, dobra. Po bokach mamy, mm, Boże, takie właśnie jakby żółte, metalowe ściany. Nie, prawdopodobnie ściany przedstawiające budynki w całym Night City albo coś w tym stylu. E, wszystko właśnie metalowe, świecące i tak dalej. No i z tyłu mamy oczywiście przedstawienie, um, jakby opis cały ten nasz świata gry, całej tej his-, narysowanie całej, jakby ca-, całej historii. Do tego jeszcze mamy grafiki prezentujące właśnie grę, plus um, to, co znajduje się w samej edycji kolekcjonerskiej. Także to jest jakby klasyka w każdej edycji jakiejkolwiek gry. Ale oczywiście obwolutka fajnie wykonana, jest fajnego właśnie takiego świecącego pokrycia, ogólnie jest papierowa jak to zawsze, ale no tutaj jakby detal jest fajnie zachowany i czuć jakby, że to jest produkt ekskluzywny. Przejdźmy dalej. Eee, dalej, dobra, jak to się otwiera teraz? <laughs> To jest dobre pytanie. Eee, coś tu się... A, bo to chyba się od dołu tak... O, właśnie. To się wysuwa, to jest jakby dodatkowe zabezpieczenie kartonowe, które jest w tej samej szaty graficznej, co tutaj widzicie. Także no, ciężko będzie mi tu pokazać wam, bo kamera jest tak ustawiona, że nie będę w stanie wam tego za bardzo zaprezentować, ale to żółte po prostu takie metalowe dalej ścianki, to samo. Dobra, yy, tu już widzę, że jest otwarcie. Pyk. Wysuwamy, to otwieramy, ok. Yy, dalej, tak, dobra, czyli dobrze kombinuję.
I klasycznie mamy skrzydełka. Okej. E, widzę już, że tu mamy styropian. W styropianie zakładam, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent <laughs> jest e, figurka. I tu mamy jakąś pudełko, które nie wiem jak wyciągnąć. E, z tego co tutaj widzę, to jest taka jakby, jest znaczek dłoni i jest rączka do chwycenia. Zakładam, że mam to tak wyciągnąć, więc próbuję. Mam nadzieję, że niczego nie uszkodzę. Okej, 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 okej. Wszystko jest pod kontrolą. Tada! Mamy piękną walizeczkę. Tak jakby, uderzyłem mikrofon oczywiście jak zwykle, który jest napisem Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Może ja sobie mikrofon trochę przesunę, żebym tak w niego nie uderzał. Eee, Okej, coś jest pewnie, znaczy tak, o, co się można znajdować? No wiadomo, cała reszta kolekcjonerki, pewnie gra i inne rzeczy. Nie wiem, co w sumie wchodzi w skład. A, to się otwiera na bok. O Jezu, trochę niekomfortowo, bo po tej stronie mam mikrofon. Postaramy się to trochę przesunąć. Okej. Uwaga, otwieramy. Ulala. Ulala. Co my tu mamy, panie i panowie? Dobra, ja sobie tylko to przestawię, żebym mi walił w mikrofon tak cały czas. Okej, powinno być teraz słychać. Przestawiłem trochę mikrofon, żeby nie mi przeszkadzał. I uwaga, otwieramy tą skrzynkę, bo tam mi się bardzo jedna rzecz spodobała, mianowicie właśnie to. Okej. To jest cała ścianka taka, Boże. Ja wam to zrobię na przebitkach, żebyście dokładnie widzieli co i jak, bo, bo ciężko mi to u, tak jakby to wszystko ująć w tym kadrze, ale jest to cała ścianka podpisów po prostu twórców, ludzi, wszystkich ludzi, którzy siedzieli przy Cyberpunku. Coś takiego było podobnego przy mm, Wiedźminie, gdzie była jedna część kartonu jakby popisana. Tutaj jest to moim zdaniem w znacznie większej ilości i fajniej wykonane. Wow, jak ja lubię takie smaczki. To jest piękna rzecz. Oczywiście mamy miejsce z e, gierką, naszym pudełkiem z grą, tak dalej. E, ale to oczywiście zajmiemy się tym później. Najważniejsze są dalsze części tego zajebistego, cudownego, cyberpunkowego zestawu. Czy to jest artbook? O mój Boże, jaki on jest duży i zajebisty. I ciężki. O matko, co tu są za rzeczy? What? Dobra, zaraz to zobaczymy. Ale się jaram. Masakra. Mamy piękny, duży, ciężki artbook. I moi drodzy, on jest w języku polskim. Wow! Jestem chyba pierwszy raz, pierwszy raz dostałem kolekcjonerkę, gdzie gra, pół, gdzie artbook w kolekcjonerce jest w języku polskim. Znaczy, to wiadomo, no bo w końcu to jest Cyberpunk, tak? C D Projekt i w ogóle Polska, hej, hej. E, ale no, zazwyczaj są te artbooki w języku angielskim, a tu mimo wszystko dla regionu został on przetłumaczony. Wow!
I oczywiście papier. Papier jest zdjęciowy, po prostu dobry, taki, taki chyba do zdjęć, do albumów, coś w tym stylu. Jest oczywiście bardzo dobry. E, tu akurat artbooki chyba już dzisiaj w kolekcjonerkach zawsze są dobrej jakości, to, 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 to nie ma jakiejś tam odstępstw od tego, tak mi się przynajmniej wydaje. E, ale jest tego bardzo dużo. To jest taka nawet, można powiedzieć, mini encyklopedia przeprowadzająca nas przez ten świat mm, e, Cyberpunka, który będziemy niedługo zwiedzać w jakby wersji na P C albo konsolę, w zależności jak to zamówił. I mam też oczywiście piękne grafiki. Ja wam też na przebitkach pokażę co i jak, e, żeby to, żebyście dokładnie widzieli. E, w kamerze widzicie coś tam, ale jest wow, jest super. Ja sobie go potem przejrzę oczywiście e, dokładniej, bo jest co przeglądać, bo będzie jedyny, jedyny, Boże, <laughs> jedyny Cyberpunk, jedyny artbook, który przejdzie w zupełności w całości. Jest świetny, jest ciężki. Tu oczywiście ta okładka jest bardzo przyjemna w dotyku. No i oczywiście grafika, no to jest, to, to, to chyba nic dodać, nic ująć. Zasłaniam ręką. Cyk, cyk, cyk. Piękne, piękne, cudo po prostu, ma- majstersztyk. Dobra, mamy tu kilka innych gadżetów. To zakładam, że to jest e, steelbook. I tu jest, wow, jaki on jest zajebisty w ogóle. E, przede wszystkim zacznijmy od tego, że no i zajebiście wygląda, tak? Szata graficzna, która na niego została nałożona, to jest po prostu czysty kozak. Do tego coś, co bardzo lubię, napis na grzbiecie jest obowiązkowo, musi być na każdym e, steelbooku. Graficzka super, w środku super, prosto, ale jednak, um, ale jednak fajnie. Dlatego bardzo mi się podoba ta jakby struktura cała na e, steelbooku. Z tego względu, że ona jest, o Jezu, sorry, um, jest chropowata, nie jest taka mm, gładka, to nie jest zwykły nadruk, są pełne wypustki, czuć po prostu chropowatą powierzchnię na tej części niby stylizowaną taką jakby blachę metalową, taką nietypową, jakby niewygładzoną. E, mega, mega dużo e, jakby zostało tutaj uwagi na, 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 na szczegóły po prostu, no. Zwróconej uwagi na szczegóły, o właśnie, tego słowa mi brakowało. <clears throat> Także o, mega duży plus. To, co to jest, to nie wiem. Dowody rzeczowe, moi drodzy, to mamy. Wydział dochodzeniowo-śledczy, numer pozycji dwanaście i tak dalej. E, uzyskał Detektyw River Ward, Night City, przewodnik. Wow. Jezu, aż mi szkoda to otwierać, ale gdzie to się otwiera? Tutaj. Spróbujmy to zrobić delikatnie, żeby oczywiście tego nie rozerwać, bo to jest po prostu święte. O Jezu, jak ja to rozerwę, to już będzie na amen? Och no, nie, jest, okej, jest. Uff, myślałem, że to będę rozerwał tak już, a to jest po prostu naklejone.
Generalnie <laughs> w takich momentach szkoda mi to otwierać, bo się boję po prostu, ale spróbujmy to, bo e, może być mega fajne. Co to? A to jest taki przewodnik? Serio? Po tym świecie? Z takimi dopiskami niektórzy by kogoś... Eee, dobry Reaper, pytaj o Wiktora. Eee, wow. Armland Street. To akurat nie ściema, najlepsza szama w mieście. To jest czysto przewodnik po Night City, e, który możemy sobie normalnie przeczytać. Ciekawe, czy on ma jakieś odniesienia faktycznie w grze, czy możemy to jakby wykorzystać w świecie gry. Jeżeli tak, to będzie mega duży plus. Wow, będę pod wrażeniem. Ale generalnie, no, zajebista rzecz. Zajebista naprawdę rzecz. E, dowód rzeczowy mamy. <laughs> To też mam oczywiście na przebitkach. I też będę się to zaczytywał raczej już po, po e, wolnej chwili, bo nie wiem, czy od razu niesiony do Cyberpunka, chociaż one day patch, first day patch jest e, dosyć duży, więc będę miał raczej <laughs> czas na to, żeby przeglądać te rzeczy i je czytać. Zakleimy oczywiście dowody, żeby nikt nie mówił, że ktoś rozpakował jeszcze. Jakieś agenci we mnie tu wbiją. Dobra, mamy tu jakieś małe pudełeczka. Co to jest? Nie mam pojęcia. Eee, to jest najciekawsze, że ja w ogóle w większości nie wiem, co znajduje się w tej edycji. W ogóle nie wiem, jak to otworzyć. What the fuck? Gdzie to się otwiera? To się, a to się wysuwa. Czyli mamy, mamy naklejeczki. Mamy naklejeczki. O. Spójrzmy sobie, jak one wyglądają. Wow, i to całkiem sporo tych naklejek. Zazwyczaj dają po tam skromnej ilości, po, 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 po dosłownie, nie wiem, ja wiem, ze cztery pięć naklejek, a tu masz po prostu całą bibliotekę grafik um, w formie naklejek, także wow! Jakieś loga, nie loga, graffiti i inne rzeczy, super sprawa. Wow. Tylko wiecie, co jest na problem takiej rzeczy, że potem cię, nie chcesz tego wykorzystać, bo no jak już to wykorzystasz, potem tego nie odzyskasz, nie? <laughs> Drugi raz tego nie dostaniesz. I to jest ten problem, że ja to zawsze takie rzeczy trzymam i nigdy ich nie używam, bo mi po prostu szkoda. <laughs> I, i to będzie się kisiło w tej kolekcjonerce forever. No chyba, że nie wiem, może gdzieś jakąś jedną naklejkę wykorzystam. Dobra, ja to wsadzę ten woreczek później, bo to, to mi zajmie za długo czasu, bo za dużo czasu, bo ja oczywiście jestem wiele w ręce mam do tego. Zobaczmy dalej, co to jest. Są jakieś kolejne naklejki czy inne gadżety? Wow, moi drodzy, kolejne gadżety. Tym razem mamy naszywki. Pierdoły, takie małe, ale no powiedzcie sami, że to jest satysfakcjonujące takie sobie takie rzeczy. Czekaj, gdzie to się to otwiera? Od której strony, żeby tego nie zepsuć? A, okej, to się tutaj otwiera.
A, dawaj. A. Okej, oczywiście mamy naszywkę Samurai, to jest myślę obowiązkowa naszywka. Mamy naszywkę Night City, prezentującą jakby no ten cały świat, to miasto, które będziemy zwiedzać. I naszywka, która nie mam zielonego pojęcia, co oznacza, ale też jest równie fajna, więc wow. Kolejna super rzecz w naszej kolekcjonerce, której też nigdy <laughs> nie korzystam, będzie mi szkoda. Eee, ale generalnie wow. Dobra, to też włożę potem, ok? Dobra, bo, bo mówię, ja... Moje zdolności manualne to, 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 to... A tu jest coś ciężkiego. <laughs> Haha, mamy brelok! Ale jaki zajebisty! Zaraz czekaj, bo może mi tu nic, niczego nie zniszczył. Byłaś. Okej. Mamy brelok. Cholernie ciężki jest ten samochodzik. To jest brelok do kluczy z ciężkim autem, które normalnie rusza, rusza się im kółeczka tutaj jemu. O, okej. To też na przebitkach pokażę. Mm. To jest auto, które prawdopodobnie widzieliśmy w trailerach i gameplayach z Cyberpunka. Um, bardzo fajny. To jest pewnie jakieś, nie wiem, logo marki tego auta. E, ale jest super. Powiem wam szczerze, że jest naprawdę super. Jest mega ciężki. Taki rysoraczek na tym. Fu, fajne, fajne, fajna, fajna sprawa. Dobra, to, to, to by pewnie szybciej mi zajęło schowanie, ale nie marnujmy tego czasu, bo oczywiście na nas czeka jeszcze jedna zajebista rzecz na samym końcu. A tu mamy przypinki. Przypineczki. O, klasyczne. Takie z tym właśnie wyciąganą, jakby, nie wiem, koreczkiem? <laughs> Zatrzaskiem? Czykolwiek. Mm, Night City Heat. Mamy jedną. I mamy jeszcze Miltech. Eee, kolejna przypinka, której już nie będę wyciągał, ale fajne gadżety, powiem wam szczerze, podobają mi się. Dobra, to sobie już schowamy. Nawet włożę to z powrotem, bo udało mi się to schować szybko. <laughs> e, dobra, oczywiście tu mamy jeszcze pudełko z grą. E, ja wam to pokażę, to pudełeczko. Znaczy, raczej go nie będę otwierał, bo to co tam, co tam można się spodziewać? No płyty i oczywiście kody do zawartości cyfrowej, tak? E, bo coś w tym stylu. Więc nie widzę tam sensu zbytniego, żeby otwierać to pudełko. Ale żeby nie było... Ej, w ogóle w pudełku coś jeszcze jest. Mamy oczywiście pudełeczko Cyberpunk. To samo, co mieliśmy na e, chyba obwolucie. Um, dobra, możemy sobie to otworzyć i sprawdzić, co tam faktycznie jest w tym pudełku, bo coś tu jeszcze jest oprócz niego. Um, kolejna niespodzianka, gdzie to się to otwiera. Nie widzę. Na, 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 na. Tutaj, dobra, mam to. Już rozrywamy papirek.
No, byłaś. Dobra, trochę brutalnie, ale wyszło. E, Okej, no i mamy samo pudełko z grą, które jest po prostu płyta i wszystkie kody, których wam nie pokażę. Ehm, ale tu mamy kolejne jakieś... Co to, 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 to? Kompendium o e, wiedzy o świecie gry, czyli zakładam, że to jest pewnie jakaś rzecz dokładana do każdego, każdego po prostu zestawu, um, do każdej kopii Cyberpunka. Króciutka <laughs> bardzo, no kompendium. E, ciężko nazwać kompendium coś, co ma dziesięć stron. Mm, przepraszam, ma dwadzieścia stron, okej. Ale ważne, że jest. Tu mamy... Wow, mamy litografię. Ej, a ciekawe, czy to faktycznie jest dodawane do każdej kopii. Eee, postaram się wyciągnąć, żeby nie zniszczyć... A, bo to jest przyklejone? Nie. Wait. Co to tak wyciągnąć, żeby tego nie rozerwać? Uda mi się? Chyba nie. <laughs> Fuck. Są trzy litografie. Okej, coś mi się udało wyciągnąć. Jest jedna litografia, którą wam też oczywiście pokażę na przebitkach. Okej, udało mi się to wyciągnąć. Po prostu było mocno ściśnięte. Mamy trzy litografie ze świata yy, Cyberpunka, głównie Night City, jakieś kluby i tak dalej. To też pokażę potem. Yy, ale spoko, fajny dodatek. I tu zakładam, że to jest mapa na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, która podobno jest dosyć spora w sumie, jak to dzisiejsze R P G. Ale sama <clears throat> mapa tutaj fizycznie nie jest zbytnio duża. Jest skromna, tak żeby można przyjrzeć. Ja zawsze bym chciał, żeby te mapy w grach, które są dodawane jako taki dodatek, żeby one jakoś na przykład nam pomagały w samej grze, żeby na przykład oznaczały coś, czego nie zobaczymy na przykład na zwykłej mapie, czy coś w tym stylu. Żeby jakoś element fizyczny pomagał nam w tym świecie cyfrowym. To by było mega fajne. Chociaż twórcy też takie sztuczek za bardzo nie stosują. Nie stosują, nie wiem czemu. Fajnie by to było. Ale generalnie fajnie, że coś takiego dostaliśmy. Także to były takie dodatki dodane prawdopodobnie do każdej z wersji, chociaż nie jestem w stanie wam to e, obiecać. W ogóle zawartość są dwie płyty Blu-ray. Wow! To sporo. Kompendium wiedzy, no to jest po prostu... Mm, to jest po prostu pokazane, co jest faktycznie w tej e, zawartości e, po prostu pudełka, nie? Dobra, zdejmiemy sobie tą zajebistą walizkę, bo chyba w niej już nic więcej nie mamy. Ale jest ogólnie kozacko. No i przejdźmy do najlepszej, najlepszej rzeczy na świecie. <laughs> Tylko oczywiście nie przyszykowałem żadnego nożyka. Ha, ha, ha. Okej, myślę, że w tym momencie możemy no, to pud- wielkie pudełko. Chociaż może... Dobra, pozbądźmy się go. Eee, fuck. Jak tu ciasno się zrobiło.
To pudełeczko sobie spróbujemy jakoś odkleić. Może uda mi się bez użycia noża. Nie pomyślałem o tym, żeby go teraz tym razem wziąć. Zawsze go biorę, a teraz go nie wziąłem. Dobra, posłużymy się czymś, co mam właśnie pod ręką. Czyli mam medaliony wiedźmińskim. To jest przypadek totalnie, że akurat ten medalion jest tutaj. Okej, poszła folika. Znaczy tasiemka. Jakoś damy radę. Uchem Wiedźmina damy radę pokonać taśmę. Dawaj. Tnij to! Okej, trochę, trochę ten styropian tam poniszczymy, ale to tylko styropian, nie? Także chyba przeżyję ten, tą stratę. Że tam jakieś jedno ziarenko odpadnie, ale idzie to gładko, powiem szczerze. Nie wiem, czy bym chleb tym pokroił, ale do przerywania taśmy nadaje się całkiem nieźle. Okej, już prawie to mamy, moi drodzy. Już prawie to mamy i... Wow! Idzie lepiej niż brzytwa. <laughs> Okej, udało się. Uwaga, otwieramy. Uuu. Czekaj, bo tam czy na pewno wszystko dobrze pootwierałem. Yy. Bo tak dosyć to ciężko idzie. Come on! O, w ogóle nie zauważyłem tego wcześniej. Napis Cyberpunk. Jest na styropianie. Ostatnio stało się to jest to modne, że nawet na styropianach dają mm, właśnie symbole, czy, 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 czy to jakieś a, napisy właśnie związane z grą. Spoko opcja, to jest taka właśnie mm, dbałość o detale. O, tego, te, tego zwrotu dzisiaj szukałem cały dzień. Eee, która po prostu, dzięki której wiesz, na co wydajesz pieniądze i czujesz to, że dobrze wydałeś te pieniądze, tak? To jest coś chyba, co myślę, że każdy, kto kupuje edycję kolekcjonerską, chce to widzieć i czuć. Że nie wydał sporej ilości pieniędzy po nic. Ok, zdejmujemy, pyk, kładziemy sobie na bok i mamy to. Mamy po prostu cudo. Ja teraz obniżę wam kamerę, żeby wam, żebyście lepiej widzieli, co tu jest na dole. <clears throat> No dobra, udało mi się nawet usiąść już. E, zrobiło się trochę więcej miejsca. I oczywiście jak to w przypadku też Wiedźmina było, figurka przychodzi w częściach, ona chyba jest zbyt duża i też jest zbyt delikatna, żeby to po prostu przesyłać w jednej e, zbitej całości, bo mogłoby coś się w podróży uszkodzić. Także bardzo fajnie, że to jest jakby mm, od siebie oddzielone. Plus powiem wam szczerze, podstawka jest lekko ciężka. Mm, to bardzo dobrze, bo figurka będzie stabilna. Mamy naszego e, V, który leci po prostu kogoś tam zaszlachtować. I mamy nasz motor. Dobra, wyciągniemy sobie ten motor, motocykl, który właśnie rozkwasza jakiegoś gościa o asfalt. To jest <laughs> zajebiste.
Wszystko oczywiście będzie na przebitkach, żebyście lepiej widzieli wszystko. Generalnie wygląda kozacko. Teraz pozwólcie, że ja się przyjrzę troszeczkę dbałości o te wszystkie detale i muszę powiedzieć, że to jest majstersztyk. Majstersztyk, naprawdę. Dbałość o każdy detal, jaki tu można zobaczyć. Żadny skaz, nic, kompletnie wszystko jest po prostu idealnie. Nawet rysy jakby na, nie wiem, co się nazywa, na podwoziu chyba, tak? To jest po prostu podwozie. Na motorze po prostu są mm, jakby namalowane. Plus koła nie są czysto plastikowe. Dobra, te przednie nie jest plastikowe, ale te tylnie nie jest jakby gumowe. Po prostu jest gumowe. Ono się nie kręci faktycznie, ale no... Ale jest o to zadbane. Plus tutaj jest, tutaj jest plastik, ale to jest raczej wiadome. To, to ciężko by, myślę, było uformować tak w taki sposób to koło, żeby było właśnie takie zmiażdżone i jakby rozgniatając tego gościa o ziemię. E, dobra, to mamy motocykl. E, weźmy sobie podstawkę. Bo myślę, że od tego najlepiej by było w ogóle zacząć. I mamy podstawkę, właśnie ten nasz cyberpunkowy asfalt. <laughs> E, dużo też oczywiście dbałości o szczegóły i detale. E, no to podstawka jest oczywiście prosta, tak? To, to tutaj mm, mm, nie trzeba aż tak, aż tak dużo. E, mamy jakieś tam śmieci, które się walają po mieście, wiadomo, jest ten asfalt, mamy jakąś broń, pewnie tego gościa, którego właśnie rozjeżdżamy. E, pewne napisy związane właśnie z Night City, w sensie no future, no future. E, to oczywiście bardziej może rozumiemy w trakcie gry. E, czy to jest w ogóle misio z magazynkami, w, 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 czy plecak z magazynkami? What, what the fuck? E, nie wiem. <laughs> E, ale okej. I to myślę, że to nie jest akurat jego płetwa czy, czy coś, tylko to jest pewnie jakiś element, który mamy gdzieś tutaj włożyć. Zastanawiam się gdzie. Zakładam, że tu chyba, dokładnie. W taką jedną dziurkę musimy włożyć naszego jegomościa. <laughs> Oczywiście na podstawce jest też logo Cyberpunk, co mi się bardzo podoba, bo to się zdarza, rzadko zdarza w kolekcjonerkach, w ogóle w figurkach kolekcjonerskich. Ostatni raz to widziałem tylko przy figurce Ellie od The Last of Us dwa. Co jest fajny szczegół, którego brakuje moim zdaniem w grach. E, dobra, i może zaczniemy też, może zaczniemy, zakończymy na naszym bohaterze, <clears throat> który e, leci tutaj z dwoma gnatami plus trzecim jeszcze na plecach. I teraz ja muszę go gdzieś tu włożyć, tylko pytanie właśnie gdzie. On ma taki jeden też szpikulec na nodze i gdzieś go muszę go tutaj yy, Hmm. Pytanie tylko gdzie ja mam go. Może ja fajnie by było, gdybym spojrzał, jak to wygląda generalnie. Mm. Wezmę sobie obwolut od kolekcjonerki. Jak on jest... Eee, on jest tak, okej, dobra, już wiem. On leci naprzód, tak na wprost. I... A tu jest, tu jest dziura na siedzeniu, okej, okej. Wszystko jest pod kontrolą. Mamy to, mamy to, moi drodzy. Mamy to, mamy. Zabiorę styropianik, bo nie jest nam już potrzebny. Mamy figurkę złożoną. Przyjrzyjmy się też naszemu bohaterowi, ale chyba tutaj nie ma co się doszukiwać jakichkolwiek błędów, bo wszystko jest tak samo zadbane idealnie, po prostu jak tylko można. Napisy wszelkie, czy, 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 czy symbole, czy dodatki do ubrania, wszystko jest jak najbardziej zajebiście wykonane i zrobione. Nie ma to tamto. Okej. Więc tak się prezentuje nasza figurka. Zajebista. Jestem mega zadowolony z tej kolekcjonerki. Powiem wam szczerze, że to jest jedna z niewielu kolekcjonerek, które tak naprawdę kupiłem i, i to, totalnie nie żałuję wydanych pieniędzy i czuję te pieniądze jakby dobrze zostały wydane. Naprawdę dostałem bardzo fajny zestaw wielu różnych fajnych rzeczy z mega dużą dbałością o detale i szczegóły. Um, jestem bardzo zadowolony ze względu na jaką jakość tej kolekcjonerki została jakby zaprezentowana i wszystko to naprawdę było warte kupienia. Mega, mega mi się podoba. I mam nadzieję, że ci z was, którzy też dostali swoją kolekcjonerkę, te wszystkie foliki to można już wyautować. <clears throat> E, również, również jesteście zadowoleni. Mam nadzieję, że tak właśnie jest. E, I co, moi drodzy, mam nadzieję, że unboxing wam się podobał. Dzisiaj trochę chaotycznie, bo nie spodziewałem się wielkości takiej kolekcjonerki i nie byłem na to po prostu przygotowany. Um, dosłownie przed chwilą ją dostałem i otworzyłem, także... Um, mam nadzieję, że unboxing wam się podobał. E, komentujcie, subskrybujcie, e, mówcie, czy wam Cyberpunk się podoba, czy kolekcjonerka wam się podoba i czy wszystkie elementy. No i co? I widzimy się w Night City, także see ya!